Czym jest dla pani szczęście? Dlaczego jest pani szczęśliwa?
Bo żyję.
Bo się wstaje rano.
<laughs> Rano wstaję, jakoś się chodzi.
Kobiet się nie pytała wiek, a może pani powiedzieć tak mniej więcej, choć...
74.
To już ładny wiek.
<laughs> Ładny wiek.
Jak pani wspomina swoje lata młodzieńcze, jak pani miała 20 lat, jak wtedy się żyło? Jak pani miała 18, 20?
A no, ale mi się inaczej żyło, no bo jakby człowiek był młody, to inaczej, a teraz
Nie było biedy, tak, wtedy nie było biedy, była praca, jak to wyglądało?
była praca. Ja robiłam w Wólczance tyle lat.
A to później, a wcześniej?
A to wcześniej to chodziłam do szkoły.
Aha.
<laughs>
No tak, bo to jeszcze... Co robić w wolnym czasie? Jakie hobby?
A siedzę w domu, bo przecież laskę mam.
No ale coś można porobić w domu, takiego, no krzyżówki to też hobby, czy na przykład, no nie wiem, co pani lubi robić?
No tak, tak. A lubię telewizor oglądać i gazety czytać, i tyle.
Co w tych gazetach? Jakieś wywiady z aktorami, czy...
A ja wiem, zależy, wie pan. Jedne mówią tak, drugie tak, nie dam kogo słuchać.
Czy cieszą panią małe rzeczy, jak pani wstaje rano, jakie to są?
No zależy tak od pogody, wie pan, jak mnie nie boli nic, to się dobrze czuję.
Pogoda jak jest, to miło wstać. Czy jak zdrowie jest, to już jest to najlepsze.
To najlepiej, tak.
A kawa, herbata, jakieś, nie wiem, muzyka może?
Nie.
Takie rzeczy pani nie.
Nie, nie, nie.
Jakaś ulubiona potrawa, jakieś śniadanie ulubione, no nie wiem.
<laughs> Nie.
Nie ma pani takich tu.
Nie.
Czy pieniądze są ważne w życiu według pani?
Nie, zdrowie.
Zdrowie najważniejsze. Pani już... Bo młodzi myślą, że pieniądze nie pomogą. <laughs>
No ta, nie, nie, jak i te choroby już są, to nawet, wie pan, to nic nie pomoże.
Jak zdrowia nie ma, to nic nie pomoże.
No, nic nie pomoże.
Dobra, wszystkiego dobrego. Czego pani mogę życzyć?
No. Tylko zdrowia.
200 lat.
<laughs>
Wszystkiego dobrego. Dobra, mogę szybkie pytanie. Czy jest pani szczęśliwa? Sonda uliczna. Jest pani dobrze stanowi?
Tak.
Jaki jest powód tego szczęścia?
Rodzina.
A oprócz rodziny coś jeszcze, nie wiem, pieniądze, zdrowie może?
Nie, pieniądze nie mają znaczenia.
Jakie pani ma marzenia teraz? Ma pani jakieś marzenie?
Tak, <laughs> większe mieszkanie.
Jakie? Blisko tego mieszkania jest czy daleko?
Znaczy, moje marzenie to jest przenieść się nad morze i tam zamieszkać. A czy się uda?
Czyli pani nad morzem by się najlepiej czuła, tak?
Tak.
Jaki jest powód?
Po prostu się tam dobrze czuję.
Przepraszam, szybkie pytanie. Czy są państwo szczęśliwi? Czy są państwo szczęśliwi?
Bardzo.
Jaki jest powód tego szczęścia?
<laughs> Że
Jaki jest powód?
żyjemy, że nie ma wojny.
Żyjemy
Jak się państwo dogadują w związku, w małżeństwie?
No akurat nie jesteśmy małżeństwem.
A.
Chodzimy sobie na spacerek.
Rozumiem, rozumiem. To inne pytanie. Jakimi zasadami kierować się w życiu w takim razie? Ogólnie.
No uczciwością.
prawidłowością, prawidłowe, wszystko ma być prawidłowe, uczciwość,
Uczciwo, żeby było zaufanie. No i tak, zaufanie, żeby no jedno na drugim mogło polegać w tym wieku.
Zaufanie, tak?
moralnością, to są tak.
A marzenia państwo mają jakieś na przykład jeszcze?
No ja mam, żeby nie chorować.
A teraz wszystko dobrze ze zdrowiem, czy mogło być lepiej?
No, mogłoby być lepiej.
Czy jest coś, czego pani żałuje w życiu?
Nie, nie, nie ma.
Co robić, żeby mieć taki humor jak pani cały czas?
O, tak, tak.
Uśmiechniętym być non stop. Jak to zrobić?
No uśmiechać się do ludzi, być pogodnym cały czas.
A
Nie przejmować się pierdołami.
kiedyś pani najlepiej żyło? Jak pani wspomina swoje lata młodzieńcze, pani miała 20 lat na przykład. O pan. Dobrze pan wspomina swoje na przykład lata młodzieńcze?
No.
Na szkole wojskowej wtedy.
O.
Jak było w tym wojsku?
Bardzo dobrze.
Teraz Polakom brakuje takich rzeczy jak wojsko.
Myślę, że tak.
Przydałoby im się trochę.
Przydałoby się.
Jakie plusy takiego bycia w wojsku?
Plusy?